Miało być tak pięknie. Od kilku lat mieszkańcy województwa śląskiego mamieni byli obietnicami polityków Platformy Obywatelskiej stworzenia i uchwalenia ustawy metropolitalnej, która w założeniach miała być prawem zmieniającym rzeczywistość i służącym największym aglomeracjom miejskim w Polsce dla dynamicznego i harmonijnego rozwoju. Im bliżej kampanii wyborczej, tym deklaracje, zwłaszcza śląskich polityków PO, były bardziej konkretne i dalej idące. Tym, którzy mają krótką pamięć, przypomnę, co wtedy obiecywano. Dzięki ustawie metropolitalnej miał powstać superpowiat metropolitalny. Ten superpowiat miał się składać z 14 miast tworzących dotychczas Górnośląski Związek Metropolitalny. Przypomnę, że deklarując w przedwyborczej gorączce, politycy PO zapewniali, że ustawa zapewni temu superpowiatowi metropolitalnemu m.in. następujące zadania: uchwalanie planu zagospodarowania przestrzennego, organizację i wykonywanie publicznego transportu zbiorowego, czy też planowanie sieci oraz zarządzanie drogami powiatowymi wraz z uchwalaniem i realizacją planów ochrony środowiska. Zaistniała nawet szansa na zmniejszenie regionalnej biurokracji, ponieważ z chwilą wejścia w życie ustawy metropolitalnej miano rozwiązać takie niepotrzebne już molochy jak Górnośląski Związek Metropolitalny czy Komunikacyjny Związek Komunalny Górnośląskiego Okręgu Przemysłowego. Posłowie PO, reklamując swój projekt ustawy, swobodnie marzyli wtedy o budżecie metropolii. Miasta tworzące metropolię przez pierwszych 5 lat miały mieć większy o 5% udział we wpływach z podatku dochodowego od osób fizycznych. Schlebiając separatystycznym nastrojom podsycanym m.in. przez RAŚ i niektóre media regionalne, projektodawcy postulowali, by miasta tworzące metropolię miały być zwolnione z tzw. Janosikowego, czyli wpłat na rzecz budżetu Rzeczpospolitej. Zamarzyło się niektórym księstewko, które powinno otrzymać dla budżetów 14 miast w regionie kolejnych 80 milionów złotych. Miało być tak pięknie, a wyszło jak zwykle. Kampania wyborcza się skończyła, ustawowe zapędy regionalnych polityków zostały ukrócone przez premiera, a ich główny promotor na otarcie łez otrzymał skromną posadę udzielnego wiceministra wśród węglowych baronów. Dla tych zaś, co poczuli niesmak zawodu, znaleziono temat zastępczy, a jakże? Walka o uznanie śląskiej godki za język regionalny. Skoro nie możemy przeforsować ustawy metropolitalnej, to myślą politycy PO, przeforsujemy ustawę o śląskiej godce. Tak jakby bez ustawy godać się nie poradziło. Nie w tym jednak rzecz. Chodzi bowiem o wpuszczenie dzisiaj na Śląsku medialnego szczura, za którym pogonią tak zwani w cudzysłowie niezależni dziennikarze i dzięki czemu elektorat zapomni o przedwyborczych deklaracjach.
jakie padły tu, na Śląsku. Ja jednak ciągle zapominam, o których obietnicach powinienem już nie pamiętać. Swego czasu pokolenie naszych starzyków, czyli dziadków, mało poważne przyrzeczenia określało mianem daremna godka albo takie tam austriackie gadanie. Dziś porzekadło winno brzmieć pogadanie albo platformienie, czego oczywiście ani sobie, ani państwu nie życzę.